Dzień dobry, zapraszam na dzisiejszy temat. Dzisiejszy temat 17 to prześladowania religijne w bloku wschodnim w latach 40. i 50. XX wieku. Od samego początku, kiedy bolszewicy przejęli władzę w Związku Socjalistycznych Republik Sowieckich, reprezentowali politykę ateizacji. Uważali, że jakakolwiek religia wyznawana przez społeczeństwo to jeden wielki wróg narodu. Zacytowano również tutaj i popierano się słowami Karola Marksa, który uznał religię właśnie jako opium ludu. I był to czynnik, który miał utrudniać rozwój społeczeństwa. W związku z tym najpierw w Związku Socjalistycznych Republik Sowieckich duchowni byli więzieni, byli zsyłani, były również też morderstwa osób duchownych. Natomiast wszelkie instytucje należące do kościołów czy do innych związków wyznaniowych dewastowano, zamieniano budowle kościelne na magazyny, urządzano w nich sale koncertowe, urządzano muzea ateizacji. Z czasem zaczęto likwidować również szkoły wyznaniowe, zarówno te chrześcijańskie, jak i niechrześcijańskie, czyli na przykład islam i judaizm też był prześladowany. I taką politykę reprezentowano najpierw w Związku Socjalistycznym Republik Sowieckich, ponieważ chciano Kościół podporządkować państwu. Z czasem ta polityka przeniosła się również na państwa, które podlegały Związkowi Socjalistycznych Republik Sowieckich, na inne państwa komunistyczne. I tutaj również wprowadzano ateizację społeczeństwa i zaczęto od tego chociażby, że wypowiadano konkordat, czyli umowę między Stolicą Apostolską, którą to uznawano za zachodni ośrodek polityczny, za ośrodek bardzo zły. I właśnie wypowiadano najpierw konkordaty, czyli te umowy między Stolicą Apostolską a państwem. Jak wyglądały represje wobec religii w innych państwach komunistycznych niż ZSRS? Posłużymy się trzema przykładami. Na początek Czechosłowacja. W Czechosłowacji był brak zgody na to, żeby podporządkować Kościół państwu. W związku z tym rozpoczęły się więzienia duchownych, zaczęto ich prześladować. Prymas Czechosłowacji został internowany, a z czasem zlikwidowano również klasztory. W ostateczności podporządkowano Kościół kontroli państwa. Bardzo podobna sytuacja miała na Węgrzech. Tutaj też mieliśmy aresztowanie, internowanie prymasa.
W Bułgarii i w Rumunii, gdzie mamy do czynienia z prawosławiem, czyli z taką samą religią jak w ZSRS, cerkiew została podporządkowana państwu, a grekokatolicy, to jest odłam, który uznaje zwierzchność papieża, został włączony, grekokatolicy zostali włączeni pod cerkiew, która oczywiście była pod kontrolą państwa komunistycznego. Całkiem inaczej będzie wyglądała sytuacja w Polsce i przy tej Polsce zatrzymamy się ciut dłużej. Trzeba zacząć od tego, że wyznania w Polsce zmieniły się, ta ilość wyznań w Polsce zmieniła się po II wojnie światowej. Wzrosła liczba wyznania katolickiego aż do 90%. Miało to wpływ na pewno na to przesunięcie granic państwa polskiego. I tak naprawdę tutaj był problem w ogóle ze strukturą kościelną w państwie polskim w związku z tym przesunięciem granic, ponieważ na terenach zachodnich i północnych nie było określonych struktur, które miały być podporządkowane Kościołowi. Kościół też trwał w takim zawieszeniu, jaką władzę w tych terenach Dolnego Śląska, czy Wielkopolski, czy Pomorza Szczecińskiego, jaką strukturę tutaj stworzyć. Ostatecznie w państwie polskim nie udało się podporządkować struktur kościelnych, nie udało się podporządkować tak jak w innych państwach komunistycznych. Ale czyniono wszelkie kroki, żeby jednak tą pracę Kościoła troszeczkę utrudnić. Kościół miał dla Polaków bardzo duże znaczenie. Była to instytucja, która zawsze jednoczyła Polaków. Zawsze była taka sytuacja, że to Kościół udzielał pomocy już od czasów zaborów. Na początek w 1945 roku zerwany został konkordat przez państwo polskie, ale starano się, żeby te stosunki między Kościołem a państwem komunistycznym były w miarę poprawne. Zezwolono jeszcze w 1945 roku na to, żeby edukacja religijna odbywała się w szkołach. Mogły też instytucje kościelne wydawać swoją prasę i reaktywowano Katolicki Uniwersytet Lubelski. Natomiast od 1948 roku następuje pewna zmiana. Ta zmiana zbiegła się z tym, że mamy nowego prymasa Polski. Zostaje nim kardynał Stefan Wyszyński, ale w tym czasie, to jest od 1948 roku, władze komunistyczne, ponieważ jest to już po wyborach, rozpoczęły ofensywę przeciwko Kościołowi katolickiemu. Zaczęto likwidować różnego rodzaju katolickie stowarzyszenia, szkoły, zaczęto usuwać naukę religii ze szkół państwowych oraz władze państwowe przejęły majątek największej organizacji charytatywnej Kościoła, czyli przejęły majątek Caritasu.
Dodatkowo powołano nową instytucję księży, tak zwanych księży patriotów. Byli to księża, którzy zgodzili się na współpracę z ówczesną władzą komunistyczną. Oni też bardzo mocno zaangażowali się w tak zwany apel sztokholmski. Tutaj zbierali podpisy pod tym apelem sztokholmskim, który był odezwą do całego świata, oczywiście odezwą instytucji komunistycznej. Ci, którzy nie godzili się na to, ci księża, którzy nie godzili się na to, żeby podpisać ten apel sztokholmski, czy żeby w ogóle go głosić w kościołach, byli prześladowani, aresztowani, odsuwani od funkcji. Ostatecznie w 1950 roku kardynał Stefan Wyszyński starał się jednak zachować w miarę poprawne stosunki z państwem polskim i podpisano porozumienie między episkopatem a rządem, na mocy to którego Kościół mógł szerzyć wiarę, ale też nie mógł wtrącać się całkowicie w politykę. Nie dało to zbyt wiele pozytywów dla Kościoła, ponieważ pomimo tego, że to porozumienie zostało podpisane, to państwo polskie nadal prześladowało księży i nadal, nadal utrudniało działanie wszelkich organizacji wyznaniowych. Ostatecznie tutaj państwo polskie poszło troszeczkę dalej, ponieważ odsunęło z administracji apostolskiej osoby, które tą administrację sprawowały na ziemiach zachodnich i ziemiach północnych, na tych, gdzie ta administracja tak naprawdę była taka chwilowa. Odsunięto te osoby, wprowadzając nowe osoby tutaj na czele organizacji kościelnych, a wcześniejsze posądzając o to, że współpracują z Niemcami, że będą robiły wszystko, aby Niemcy dokonały rewizji tej granicy, tutaj naszej granicy zachodniej. W 1953 roku władze też zorganizowały taki pokazowy proces, który objął księży z kurii krakowskiej, ale również objął biskupa kieleckiego Czesława Kaczmarka, który został tutaj podejrzany o szpiegostwo ze Stanami Zjednoczonymi, o to, że kolaboruje z Niemcami, o to, że handluje obcą walutą. Oczywiście były to wszystko wyssane z palca oskarżenia, ale zorganizowano taki proces. Jednocześnie wydały władze dekret o obsadzaniu duchownych stanowisk kościelnych, oczywiście obsadzaniu tych stanowisk przez państwo. I w takiej sytuacji kardynał Wyszyński nie może milczeć. Wydaje w 1953 roku memoriał episkopatu polskiego, memoriał, który z łacińskiego tłumaczymy nie możemy. I w tym memoriale krytykuje to, co robi państwo polskie względem Kościoła katolickiego, to jak się zachowuje, jak stosuje represje, prześladowania, likwidację majątków kościelnych.
Konsekwencją tego jest to, że kardynał Stefan Wyszyński w 1953 roku zostaje uprowadzony, następnie zostaje izolowany, czyli internowany na okres 3 lat, a po uwięzieniu kardynała Wyszyńskiego władze całkowicie podporządkowały sobie Kościół katolicki, podporządkowały władzom państwowym i wszyscy, którzy zostali w tym kościele, wszyscy duchowni musieli publicznie zadeklarować swoją lojalność wobec Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Dodatkowo jeszcze tu w 1954 roku na ziemiach zachodnich usunięto ponad 1400 zakonnic, skierowano je do obozów pracy i uwięziono ponad 100 duchownych. Tak władze do lat 50. postanowiły rozprawić się z Kościołem katolickim. Były to działania jednak krótkotrwałe, bo Kościół katolicki nie dał się tak całkowicie zniewolić i za jakiś czas Kościół stanie się jeszcze silniejszy i władze komunistyczne będą miały jeszcze większy problem, co z tym Kościołem robić. Ale o tym to już na kolejnych lekcjach. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.